Lot pięćset kilometrów pod wiatr z Wyszkowa wśród gołębi rocznych. Pierwszą nagrodę trzynaście siedemdziesiąt osiem samiczka i tuż za nią piętnaście dwadzieścia cztery żenisia. A więc jedna rodzina, wczoraj pod wieczór dwa młode żeńce i teraz dwie żenisie z samego rana. Tak więc te gołębice, których rodzinka pójdzie na Londyn, być może i one pojadą na Londyn jeszcze za tydzień, by udowodnić swoją tutaj wyższość nad innymi liniami. Dodam, że to specyficzne predyspozycje trzeba mieć, żeby pokonać taki lot pod wiatr pięćset kilometrów. To inaczej mówiąc tysiąc, puszczone ósma trzydzieści, pierwszy osiemnasta trzydzieści, osiemnasta pięćdziesiąt dziewięć i tu jak wróciłem z nocki o szóstej rano już dwie samice oczekiwały na wejście. A więc idziemy odpoczywać do gołębnika i oczekujemy na przylot dalszych. Już tam widzę, jeden żniwiarz wchodzi. Pierwsza nagroda na słoneczny gołębnik z lotu pięćset kilometrów pod wiatr z Wyszkowa do Bogatyni. Samiczka czternaście trzydzieści cztery z linii Jana Aardena. Kapitalny wyczyn. Pokonała grupę rocznych i dalszą grupę młodych gołębi i okazały puchar dla tej cudownej samiczki linia Jana Aardena. Dystans pokonała pięćset kilometrów pod wiatr. Start o godzinie ósmej trzydzieści, lądowanie osiemnasta trzydzieści. Jak widać, poradziła sobie doskonale w tym arcytrudnym locie pięćset kilometrów dla gołębi młodych dwudziestego czwartego lipca. Kapitalny wyczyn. Aktualnie pół piątej lotki. Widać lekko szpakowate pióra, czyściutka linia Żenisiów Ryszarda, młoda gołębica o kapitalnym pokroju. Zwycięstwo z lotu Wyszków pięćset kilometrów do Bogatyni czternaście trzydzieści cztery, tegoroczna samisia. A więc żeńcy, którzy jadą do Londynu, z pewnością kanał La Manche pokonają w kapitalnej dyspozycji. Druga pozycja, osiemnasta pięćdziesiąt dziewięć, również żeniec, czyli Jana Aardena, cztery jedynki. On już ze żnina był króciutko po szpicowej grupie, a dzisiaj ten najpóźniejszy w sumie gołąbek, druga pozycja po żenisi, tak więc klasa sama w sobie. No i również okazały puchar dla tego mojego asiorka. Także gołębie, co jadą do Anglii nad Tamizę, właśnie wywodzą się z tej linii gołębi. Jak widać, cztery jedynki. To jest klasa sama w sobie, to są gołębie Drogocenne, które tą pięćsetkę Wyszków Bogatynia, ósma trzydzieści start, Żenisia osiemnasta trzydzieści, ten osiemnasta pięćdziesiąt dziewięć, czyli dziesięć i pół godziny pokonały w kapitalny sposób. Przyjrzmy, jaką z bliska. Spójrzmy na skrzydełko tego asa, czyli czwarte piórko, czyli trzy wyrzucił, tyle późniutki gołąb, już pięćsetka Wyszków Bogatynia pod wiatr, przypominam. Tak więc to był kolosalnie trudny lot, to nie są loty z wiaterkiem w dziobek, gdzie można y, po prostu wiaterek w ogon, gdzie można sobie pozwolić na fruwanie. To jest cały czas dymanie pod wiatr i mówię, już pokazał się z dobrej strony ze Żnina, a teraz druga pozycja, Żenisia pierwsza, a Żeniec druga pozycja, czyli kapitalna dyspozycja tych Ryszarda gołębi. Cztery jedynki. No, trafiłem tą brączkę. <laughs> No chodźcie, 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 chodźcie. Pójdź, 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 pójdź. No chodź, samiczka, chodź, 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 chodź. No, byłem na nocce w pracy, wróciłem, już siedziały na wylocie. No nie mogłem inaczej zrobić, ponieważ by kuna w nocy mogła wejść. No, także skonstatowane kolejne dwa żniwiarze, tym razem roczne. No chodźcie, chodźcie, chodź, Żenisio, chodź, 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 chodź. Wszystko z siebie dały, tu zwyciężczyni, czyli to jest jedna rodzina potwierdzająca klasę tych gołębi. No, jedzcie sobie, jedzcie, jedzcie. Jedzcie. Widać duży trud siebie dały gołębie, linia Ardenów Ryszarda. Lot pięćset kilometrów pod wiatr. Dla gołębi młodych bardzo wymagający. Pierwsze żenisia, żeniec, cztery jedynki, teraz dwa gołąbki roczne z tej samej rodziny. Czyli to jest decydujące, jaka klasa gołębi zwyciężyła na tym locie. No, widać ten trud. Czyli tylko rozmnażać i na kanał La Manche, ponieważ już te gołębie są zamówione do Anglii. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik.